Jesteśmy dzisiaj tutaj, żeby dokonać zmiany i rozpocząć nową operację pod kryptonimem Bezpieczne Podlasie. Odpowiedzialność za tą operację bierze osiemnasta Dywizja Zmechanizowana. Pan generał Szkutnik, który obejmuje dowództwo, będzie przewodził temu zgrupowaniu, będzie przewodził tej operacji. Bardzo liczę na pana generała, bardzo wierzę, że zdacie ten egzamin. Pełnicie dzisiaj najważniejszą misję w Rzeczpospolitej. Bronicie naszej granicy, bronicie naszej niepodległości i bronicie naszych wartości. Nie ma dzisiaj ważniejszej służby, nie ma ważniejszej pracy dzisiaj w Polsce niż tą, którą wy wykonujecie. Na szczęście w Sejmie ostatnio udało się zgromadzić ogromną większość z różnych środowisk politycznych. To jest moje zadanie w polityce, żeby łączyć różne środowiska wokół dobrej, wspólnej sprawy. A dobrą wspólną sprawą jest większe bezpieczeństwo polskiej granicy i poczucie bezpieczeństwa. I realne bezpieczeństwo żołnierza i funkcjonariusza w użyciu broni. Wierzę, że prezydent szybko zaakceptuje tą ustawę i stąd z Podlasia o to proszę, bo ona jest po prostu potrzebna. Nie żeby działać wbrew zasadom czy bez zasad, jak niektórzy próbowali przedstawić, tylko żeby działać w imię zasad. W imię zasad, których służymy dla Rzeczpospolitej. Chcę Państwa również poinformować dzisiaj o jednej bardzo ważnej decyzji, którą podjęliśmy w ostatnich dniach. Decyzji związanej z lokalizacją nowej brygady w ramach pierwszej dywizji Piechoty Legionów. Pierwsza Dywizja Piechoty Legionów formułuje się. Ten proces będzie trwał wiele lat. Ja będę o tym mówił zawsze tak, jak jest. Nie zaznaczał tylko punkty na mapie i robił wielkie wydarzenia z decyzji, ale będę pokazywał realne działania w tym zakresie. One wymagają czasu i pieniędzy, nie są rozpisane na jeden miesiąc, tylko na kilka lat. Ale ważna decyzja lokalizacyjna zapadła w ostatnich dniach. To tutaj w Białymstoku, tu gdzie dzisiaj się znajdujemy na O C Zielona, będzie zlokalizowana jedna z brygad, brygada zmechanizowana pierwszej Dywizji Piechoty Legionów, która dzisiaj się tworzy. Po to będziemy ją lokalizować tutaj w Białymstoku, aby bezpieczeństwo granicy było na trwałe, na stałe. Żeby tutaj był zgromadzony najnowocześniejszy sprzęt, czołgi, kołowe transportery opancerzone, bojowe wozy piechoty, Armatohaubice, wyrzutnie. Po to, żeby dzisiaj mieszkańcy Podlasia i wschodniej Polski czuli się bezpiecznie na stałe. A sierżant Mateusz Sitek oddał swoje życie za to, żebyśmy żyli w wolnej i bezpiecznej Polsce. To jest to doświadczenie, które na trwale wpisuje się w historię Podlasia, Rzeczpospolitej, naszego zgrupowania tutaj, naszej obrony granicy. Sierżant Sitek pozostanie w naszej pamięci. Przypominamy jego imię nie tylko przy okazji uroczystości, ale tak naprawdę jako wzór do naśladowania. Dlatego jego imieniem będzie nazwana, nazwany komponent ochrony pogranicza. Bezpieczeństwo służby, jakość tej służby, warunki służby to dla mnie również priorytet. Dlatego dzisiaj jest ze mną Paweł Mateńczuk, mój pełnomocnik do spraw warunków służby wojskowej, wraz z całym swoim zespołem szczególnie skupia się na warunkach służby tu na Podlasiu, w Wojskowym Zgrupowaniu Zadaniowym Podlasie, w Bezpiecznym Podlasiu, czyli nowej operacji. To jest jego główne zadanie. Jeżeli macie jakiekolwiek wnioski, uwagi, to proszę o zgłaszanie. To jest dobre miejsce do tego, żebyśmy mogli naprawić, poprawić, ulepszyć.
Głównym zadaniem żołnierzy zaangażowanych w operację Bezpieczne Podlasie jest wsparcie Straży Granicznej w ochronie granicy państwowej. Działania te są odpowiedzią na zewnętrzne zagrożenia bezpieczeństwa Polski, związane bezpośrednio z prowadzoną wojną hybrydową, inicjowane są przez reżimową politykę naszych wschodnich sąsiadów, którzy odpowiadają wprost za kierowanie wzrostem presji migracyjnej i agresji samych migrantów. Żołnierze wszystkich rodzajów wojsk, służb i rodzajów broni będą realizowali zadania na granicy wierni złożonej przysiędze wojskowej. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam wiernie służyć Rzeczpospolitej Polskiej, bronić jej niepodległości i granic. Słowa te nigdy nie stracą na swojej mocy, a w dobie aktualnej sytuacji na naszej wschodniej granicy są szczególnie aktualne.